Sołectwo Gościszów, 26 punktów. Zapraszamy.
Brawa do Gościszowa, moi drodzy. Piąte miejsce. Odbiera oczywiście osobiście tutaj sołtys.
Czwarte miejsce, 33 punkty, Franciszek Bochenek.
Pan Franciszek Bochenek, czwarte miejsce, moi drodzy. I wielkie, wielkie brawa.
I już zaczynamy podium. Trzecie miejsce, Adam Jakubowicz. Gratulujemy.
Jest syn Michał, także odbiera tą nagrodę, moi drodzy. Gratulacje.
Drugie miejsce, czyli srebro, pan Jan Nowak.
Warto było wołać. I uwaga, uwaga, pozor, pozor, Achtung, attention.
Pan Jan Nowak miał 38 punktów. Pierwsze miejsce 41, tylko 3 punkty przewagi. Był bardzo trudny wybór, mówię Państwu naprawdę, długośmy się zastanawiali. Kapustka Kazimierz, gratulujemy.
Moi drodzy, wielkie, wielkie brawa, hałas!